Cześć, witam Cię jak zwykle bardzo, bardzo serdecznie z północno-wschodniej Australii. Maria Creager z tej strony. Dzisiaj śpieszę z życzeniami. Życzeniami szczególnymi, życzeniami na święta Bożego Narodzenia i z życzeniami na Nowy Rok. Oby te święta były dobre, bardzo dobre i oby ten przyszły Nowy Rok, dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwa tysiące dwudziesty trzeci, oby ten dwa tysiące dwudziesty trzeci był fantastycznym rokiem dla Ciebie i dla Twojej rodziny. Życzę Ci pokoju i dobrobytu, bo jeżeli jest pokój, to jest dobrobyt. Jeżeli jest pokój i dobrobyt, to jest zdrowie, bo wtedy stać Cię na lekarza, wtedy stać Cię na dobrą żywność, wtedy stać Cię na, na wyjazd, na wakacje, wtedy stać Cię na wszystko. Czyli najważniejszy jest pokój. Najważniejszy dla Polski, dla Polaków, dla Ciebie jest pokój. I dla mnie też, bo to są moje korzenie. Tam są moje korzenie. Tutaj, gdzie Ty jesteś. Ja Ci muszę opowiedzieć króciutko, co się wydarzyło wczoraj. No więc mm, takim moim zwyczajem jest, że ja sobie usiądę dwudziestego czwartego grudnia rano i wysyłam życzenia do całej mojej rodziny i wszystkich moich przyjaciół, a jest, jest ich bardzo, bardzo wielu. Nie wiem, może wysłałam nawet około stu życzeń. Także jak już tak dopełniłam tego dzieła, usiadłam zadowolona i otrzymałam tekst. Otrzymuję tekst: Maria, this year was shitty. I w, z początku to taka byłam zaskoczona, ale później tak myślę, tylko jednego Manfreda było stać na to, żeby nazwać ten rok po imieniu. Tylko on miał tą determinację, żeby nazwać ten rok tak, <laughs> taki, takim, jakim był. No ale za chwilę mam telefon, dzwoni Manfred. Bardzo Cię przepraszam, Maria, ale jestem tak zdesperowany, bo problemy rodzinne, bo, bo to, bo tamto, bo w tej Australii nie jest tak, jakbyśmy chcieli, żeby było. No rzeczywiście nie jest tak, jakbyśmy chcieli, żeby było. Bo to wszystko jest tak jak galareta. Trzęsie się jak galareta. Tak jak cisza. Sytuacja w Australii jest tak jak cisza przed wielką burzą. U Ciebie chyba to samo. Nawet chyba nie jest cicho. Także Moje życzenia, żeby sprawić, żeby, żeby te moje życzenia, żeby nie były gołosłowne w tym roku, ja od wielu miesięcy bardzo intensywnie wspieram Ruch Dobrobytu i Pokoju. Ruch, jaki tworzy um, pan redaktor Maciej Maciak z, ze Stowarzyszenia Dziennikarzy Włocławskich. I to nie jest partia polityczna, bo jak już się zorientowałeś, ja, ja jestem przeciwnikiem partii politycznych. To jest ruch. To jest ruch społeczny. Um, I ja myślę, że to jest tylko jedna, jedyna nadzieja w tej chwili na, dla, dla Polaków, dla Ciebie również, na wy, wywalczenie, wyperswadowanie e, rządowi pokoju. Bo jeżeli jest pokój, powtórzę jeszcze raz, jeżeli mamy pokój, mamy dobrobyt, jeżeli mamy dobrobyt, mamy zdrowie i wszystko, co tylko dusza zapragnie. Także zachęcam Cię bardzo serdecznie do um, obserwowania tego ruchu dobrobytu i pokoju i Twoja intuicja powie Ci więcej. A ja żegnam się z Tobą i do miłego, do miłego zobaczenia w przyszłym roku. Buziaki serdeczne. Bye.